21 kwietnia 2023 roku. Ahoj przygodo. Było zimno, nie było jak nagrywać, chociaż w pasiece coś się działo. Zauważyłem, że w jednym ulu z samej wiosny na początku kwietnia pszczoły wyrzucają nie do końca rozwinięte trutnie, jeszcze takie białawe, czyli było wiadomo, że matka strutowiała albo coś innego się stało. Z pszczołami jestem od 40 lat i chyba wiem, co należy zrobić. Przede wszystkim zrozumieć symptomy, o co w tym wszystkim chodzi. I otóż zrobiłem tak. Byłem przekonany, że matka jest niewłaściwa, jak są trutnie na początku kwietnia. Nie wiadomo, czy to jest matka strutowiała, czy trutówka już zrobiona. Nie interesuje mnie to w ogóle. Zorganizowałem mały ul z zapasową matką i ona tam sobie spokojnie przeżyła. Czyli poszukałem tej matki w ulu. Zresztą nie trzeba było szukać, bo ona znakowana, pierwszą, drugą, trzecią ramkę wyjął, była do klateczki, do kieszonki, bo zimno wtedy było tutaj, do kieszonki, trak. I do drugiego ula idziemy, tam gdzie niby ta trutówka. Zobaczyłem, gdzie jest ten czerw. Uchyliłem beleczkę, położyłem klateczkę z matką. 2-3 minuty, matka wyszła, poszła do ula. Za jakiś tydzień do ula zajrzałem. Są już właściwe jajeczka. I nie ma co szukać starej matki, wynosić pszczół, wysypywać gdzieś na trawę. W kwietniu nie zachodzi taka potrzeba. Pszczoły bardzo szybko przyjmują matkę. Jeżeli same wynoszą trutnie na zewnątrz, to wiedzą, że coś jest nie tak, chcą sobie poradzić, tylko trzeba im delikatnie pomóc i bez grzebania w ulu, bez domniemywania, bez zbędnych ceregieli po prostu. Matka podana, przyjęta. W tym ulu, gdzie matka zapasowa była, już zasklepiają mateczniki, 3 sobie wyciągnęły. Zobaczymy, co później będzie. Na razie tam nie ingeruję. Jeden matecznik na pewno zostanie. Matka będzie zapasowa. Dzisiaj mam zamiar przeglądnąć ze 2-3 ule i dodać ramek, bo gniazda trzeba już poszerzać. W tym ulu była poddawana matka na miejsce tej strutowiałej. Widać tutaj, bo tu się pojawiają dosyć często trutnie. Stąd wziąłem matkę zapasową. Myślę, że już będzie nieco cieplej. Trzeba im tutaj nieco poszerzyć. I to zrobimy teraz. I już mają szerzej.
Sprawdzę, czy tu nie trzeba dołożyć ramek. Na ostatnie już chodzą. Jest ciepło, co mają nie chodzić. No nieco dymku. Kurażowa. Zaczerwiona ramka. Jajka malutkie larwy. No. Zaczerwiona. Zaczerwiona. Następna. Nie będę wyjmował, nie ma po co. To jest żarciem jeszcze. Przełożymy na drugą stronę. Za ten czerw. Z tej strony nie było. I tu macie żarcia trochę, bo ta ramka nawet jest trochę ciężka. Jest. Tu też jest żarcie. Tu jest żarcie świeże. No, naniosły już czegoś. Klon kwitnie. Nie ruszamy tutaj. A tu jest coś znowu. No i tu przyniosły coś. Nie wyjmujemy. Nałożymy. Pakujemy to z powrotem. No, bo cię zgniotę. Gdzie tu był czerw? Młody. Czy to było tu? Nie, na poprzedniej.
No, za dużo ramek nie ma co dodawać. Wielkiej siły nie ma. Stawiamy wszystko jak jest. Dodaję ramek tak trochę z zapasem, nie na styk, żeby mieć bezpieczeństwo, że nie będzie nastroju rojowego, że jak coś się stanie, że nie będę mógł przyjść zaglądnąć, to nic się złego nie stanie. Czyli tutaj włożę jeszcze z jedną lub dwie z boku, na zapas. To tak profilaktycznie. Jak się zrobi chłodniej, to i tak będą siedziały tam, gdzie będą chciały. Nie ma co im teraz wyznaczać miejsca, gdzie mają siedzieć, zacieśniać gniazda. Nie ta pora. I mały luz, żeby został. No i tak będzie. No to tymczasem. Do następnego razu.